Jak zrobić jeszcze lepsze selfie? Na tym zdjęciu, nie ukrywajmy, wieje nudą. Pokażę Ci, jak wyciąć tło i zastąpić je czymś zupełnie nowym, wygenerowanym przez sztuczną inteligencję. Jestem w Photoshop Beta, bo chcę Ci pokazać jedną rzecz, której jeszcze nie ma w tradycyjnej wersji Photoshopa dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zacznijmy od usunięcia tła. Tutaj w tym panelu masz od razu gotową opcję usuń tło, ale z doświadczenia wiem, że niestety nie sprawdza się ona tak dobrze jak wybierz obiekt, więc wybieram obiekt. Następnie zadaję mu maskę i w ten sposób pozbyłem się tła. Teraz z wciśniętym Command na Macu albo Control na P C klikam miniaturkę maski. W ten sposób znowu zaznaczyłem obiekt. Teraz zaznaczanie i odwrotność, a następnie w panelu wypełnienie generatywne wpisuję ośnieżone szczyty Alp. Myślę, że to zdjęcie jest bardzo ciekawe. Drugie też bardzo ładne. I to też niczego sobie, ale powiedzmy, że to jest naj-, najlepsze. I chciałbym jeszcze kilka propozycji właśnie w takim stylu. Wobec tego najeżdżam tutaj kursorem na to właśnie zdjęcie i w prawym górnym rogu klikam generuj podobne. I to jest właśnie ta różnica pomiędzy Photoshop Beta i tym dwa tysiące dwudziestym czwartym oficjalną wersją. Tam po prostu nie ma możliwości generowania podobnych zdjęć. Zobacz, że naprawdę jest nieźle. No na przykład powiedzmy, że to. Tutaj mogę jeszcze poprawić jakość w lewym górnym rogu, poprawianie szczegółów i chyba wszyscy zadowoleni. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to nie zapomnij proszę o subskrypcji. Pozdrawiam.